Golden leaves fall. I recall the taste of pumpkin spice.
Hello, dzień dobry moi drodzy i witam Was w kolejnym vlogtoberze na moim kanale. To był naprawdę długi poranek w łóżku. Mamy godzinę 8, a wstałam o 6. Tak, więc posiedziałam w łóżku, pooglądałam YouTube'a, poćwiczyłam trochę na macie, zjadłam śniadanko i jestem gotowa na ten dzień, ale dzisiaj nie będę robiła nic nadzwyczajnego. To będzie taki jesienny dzień w domu, luźny jesienny dzień. Jesień akurat bardzo sprzyja takiemu odpoczynku i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby sobie ten odpoczynek dać i takie dnie, na przykład całe przesiedziane w piżamie, też są jak najbardziej okej, żeby mieć energię i siłę na te dni, kiedy jest słońce i kiedy chcemy robić po prostu jakieś rzeczy. Moje włosy idą dzisiaj do mycia, więc nałożę sobie na nie olejek i chyba zmieszam go z maską, więc zrobimy sobie taką mieszankę. Nałożę na włosy i sobie tak będą chillowały, może coś. Dzisiaj oprócz takiego chillu zamierzam też oczywiście trochę popracować, więc będzie dużo planowania, dużo takiej pracy przed lapkiem. Chciałabym zmontować jesienny pilates, który nagrałam jeszcze jak było trochę cieplej, ale to już była jesień i chcę go dodać jeszcze w tym miesiącu, no bo później dodawać taki pilates z ćwiczeń, jak będzie już bardzo zimno, myślę, że nie będzie adekwatne <laughs> do pogody. Także dodam sobie to w niedługim czasie na ten drugi kanał pilatesowy. No i nagram to z voice-overem oczywiście, bo teraz nagrałam taki jeden filmik i może go też jeszcze zmodyfikuję i dodam voice-over, bo ja lubię ćwiczyć sobie z samą muzyką, bo wiem jak. Ale wiem, że dla wielu osób fajnie, jak ten voice-over jednak jest w tle, żeby wiedzieć, co zrobić, gdzie, co, jak lepiej wykonać, także muszę do tego przysiąść. A montaż pilatesu jest najbardziej trudny, bo faktycznie trzeba nie dość, że zmontować, to jeszcze odpowiednio wytłumaczyć ćwiczonka. Ale ja to i tak lubię, także to jest idealna pracka na takie właśnie jesienne dni ponure, także dzisiaj będzie trochę przyjemności, ale też trochę pracy. No i mimo wszystko nie będę za bardzo wychodziła z mieszkania, także te włosy sobie odpoczną. Ciekawe, czy te doczepy to <laughs> przetrwają. Powiem Wam, że już bardzo dużo mi odpadło. Może tego nie widać, ale naprawdę sporo ich odpada, a te moje włosy wyglądają tak średnio, bo też przez PCOS włosy wypadają. No i to jest właśnie u mnie to, że już wszędzie są moje włosy.
Yeah. Sweater weather almost, maybe it's here. I don't know, no. My pumpkin spice, is it real?
Wpadłam, słuchajcie, na wspaniały pomysł, aby zrobić babeczki w airfryerze i znalazłam przepis. Mam jedną marchewkę w lodówce, no i zapytałam czata, jaki mogę właśnie zrobić wypiek z tego, no i stwierdziliśmy, że zrobimy babeczki, ale trochę rzeczy mi brakuje, więc znowu będę trochę kombinować. Nie mam takich foremek na babeczki. No i mamy tak, jedną dużą marchewkę, jedno jajko, olej roślinny, mąka, mam orkiszową, więc tą wykorzystamy. Proszek do pieczenia go raczej nie użyję, więc ciekawe, czy to w ogóle wyjdzie, bo ja nie używam proszku do pieczenia, ponieważ nie lubię tego smaku. No i cynamon. Próbujemy. Marchewka jest już starta na drobne kawałeczki. I teraz w misce będę mieszała wszystkie takie płynne składniki.
Day of fall, is that a thing? First day of fall, I don't care. First day of fall, sing. Yeah.
Ok, i okazało się, że nie mam jednak żadnych foremek w mieszkaniu, więc przełożyłam to po prostu do papieru do pieczenia i zobaczymy, jak to wyjdzie. I słuchajcie, tak to się prezentuje po upieczeniu. I powiem Wam, że naprawdę jestem turbo zadowolona. Zapach jest cudny, zostawię to do wystygnięcia i zobaczymy później, ale naprawdę wyrosło, jest mięciusie, chrupiące na wierzchu, także jestem zadowolona. Okej, może nie wygląda, ale na to, że wyszło, to i tak uważam, że super. Także zobaczymy później, może kiedyś kupię jakieś foremki do tego airfryera i to będzie o wiele bardziej estetyczne, ale na tę chwilę uważam, że takie ciacho super wyszło marchewkowe i zobaczymy później, jak będzie smakować, ale wygląda pięknie. Hello, ja słuchajcie, trochę posiedziałam na lapku, musiałam ogarnąć parę rzeczy, trochę czasu minęło. Ciasto marchewkowe wyszło obłędnie, jeszcze nie jadłam, ale tak delikatnie spróbowałam i naprawdę było pyszne, więc będzie jedzone dzisiaj jeszcze wieczorem, ale słuchajcie, teraz zabieram się za moje jedzenie. Krem z pomidorów i papryki i do tego grzanki z mozzarellą, pesto, jarmuż i pomidor. Yum.
Wróciłam z psiakami ze spaceru. Mamy całą dynię herbaty. Miseczka przekąsek, czyli mam trochę ciasta marchewkowego. Boże, ono jest tak dobre, że szok. Gorzką czekoladę, orzechy i jeszcze jakieś kawałki brzoskwini ze śniadania. Usiadłam sobie w kącie, bo tutaj najlepiej jakoś potrafię się skupić i nie wiem, jakoś tak mam, tak samo jak się uczyłam, to siedziałam w kącie i jakoś to jest takie moje bezpieczne miejsce. Z reguły tak najlepiej mi się tworzy albo coś wymyśla. Słuchajcie, dostałam ostatnio od Michała, dostałam taki fajny notesik i on ma ponumerowane kropeczki, tak bardzo drobniutko, więc sobie w nim planuję i stwierdziłam, że chciałabym też nagrać, może to zrobię jutro. Jutro też idę na te badania, więc pewnie nie będę jakoś super aktywna w ciągu dnia, to może zrobimy sobie jakąś pogadankę. I chciałabym nagrać zdrowe nawyki, których ja się stosuję, które mi pomagają w codziennym moim funkcjonowaniu, bo trochę ich jest. Te spacery w ciągu dnia są dla mnie taką odskocznią i naprawdę tak mnie uspokajają, że naprawdę czuję się teraz taka zmotywowana, więc taki jeden spacer w ciągu dnia muszę sobie zrobić. Czy z psiakami, czy sama, zawsze muszę wyjść, czy pada deszcz, czy obojętnie co, czy jest zimno. No i jestem właśnie w trakcie spisywania różnych rzeczy i tak uświadamiam sobie, jak wiele ma wpływ na taki mój codzienny dobry humor, dobre samopoczucie i też chciałabym się tym z Wami podzielić i uświadamiam sobie, jak bardzo też staram się moimi takimi codziennymi czynnościami budować jakość mojego codziennego życia. Jestem naprawdę w takim bardzo dobrym miejscu w moim życiu, gdzie potrafię zająć się sobą, gdzie stawiam siebie na tym pierwszym miejscu. Wiadomo, ja mam taki charakter już od naprawdę kilku lat, ale też dzisiaj rozmawiałam z moją przyjaciółką i z drugą koleżanką i uświadamiam sobie czasami, jak bardzo niektóre osoby żyją w takim toksycznym otoczeniu i pozwalają innym wchodzić sobie na głowę i nie walczą o siebie i są manipulowane i po prostu nie walczą o takie jakościowe życie. I to jest właśnie ta jesień i te takie ponure jesienne dni, kiedy wjeżdża nam na psychę nasze życie i tak zdajemy sobie sprawę z niektórych rzeczy, ale naprawdę teraz mam taki czas, że jestem zadowolona z miejsca, w którym jestem i cieszę się z wszystkich takich moich doświadczeń, które rzeczy zrobiłam dobrze, które zrobiłam źle i na pewno mogłam zrobić wiele rzeczy całkiem inaczej, ale naprawdę teraz jestem taka zadowolona z tego po prostu, kim ja jestem i jak patrzę na samą siebie. I nie chodzi mi o to, czy Podobam się sobie czy nie, tylko jak patrzę na siebie pod względem mojego charakteru, że bardzo podoba mi się teraz mój charakter. Albo jak patrzę na mój charakter sprzed 3 lat, to mówię, Mam nadzieję, że też podchodzicie tak do siebie i że potraficie docenić swoją osobę i to, że stawiacie na swoim, że walczycie o po prostu swój taki komfort w życiu, o swoją taką dobrą psychę i żeby czuć się dobrze sama ze sobą, żeby czuć się wartościową osobą i myślę, że to jest najważniejsze, więc jutro pewnie sobie pogadamy o takich nawykach zdrowych i uważam, że to jest naprawdę bardzo fajny temat i taki uświadamiający, jak wiele my sami robimy dla siebie, bo uważam, że jest to naprawdę bardzo potrzebne, żebyśmy robili dla siebie dobre rzeczy, żebyśmy dawali sobie taki spokój, żebyśmy zadbali o takie nasze zdrowie psychiczne i nie tylko gonili za czymś, ani nie dawali sobie wmówić, że coś musimy zrobić, bo tak. A ja naprawdę byłam kiedyś bardziej mniej asertywną osobą i pozwalałam sobie wchodzić na głowę. Tak samo też to, że teraz robię te badania i tak, wiecie, walczę o to, żeby czuć się dobrze z powrotem i uważam, że też w tym jest coś takiego, że dbamy o siebie, kochamy samą siebie i chcemy żyć w komforcie i nie czuć żadnych dolegliwości. I to jest bardzo ważne, żeby po prostu o siebie tak dbać pod tym kątem. Także no, to tyle. Zabieram się dalej za pisanie. Dzisiaj też bardzo lubię takie dni, kiedy daję sobie chill, więc i tak muszę dzisiaj jeszcze montować, ale umówiłam się z Michałem, że dzisiaj wieczorem robimy sobie seans i pooglądamy jakiś film, także muszę znaleźć film na dzisiejszy wieczór. I kolejna sprawa to, chciałam jeszcze przejrzeć sobie Pinteresta, być zainspirowaną jakimiś właśnie takimi, no nie trendami, ale modą albo jakąś taką fryzurą. Szukam teraz fryzury dla siebie, bo chcę zdjąć doczepy i moje włosy są no dość krótkie. Też przez PCOS mi te włosy wypadają. To jest też takim głównym powodem, dlaczego te włosy w ostatnim czasie są takie przerzedzone i nie są w zbyt dobrej jakości. No, mam nadzieję, że się poprawi, kiedy teraz będę bardziej o to dbała i kiedy jestem na dobrym tropie, bo to naprawdę trwało rok, zanim ja to wszystko doszukałam się, odnalazłam. I mam nadzieję, że po prostu te włosy nabiorą takiej bardziej gęstości i nie będą tak wypadały w takim stopniu. No i znalazłam parę takich fryzur, które myślę, że byłyby dla mnie ok, w których czułabym się dobrze i byłyby bardziej moje niż na pewno te włosy, bo te włosy też nie są do końca tym, co ja bym chciała. No, także sobie tak poprzeglądam. No i kolejna sprawa to poprzeglądam tego Pinteresta, poprzeglądam sobie jeszcze różne stylówki na zimę. Na zimę w ogóle my na zimę planujemy jechać do moich rodziców. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo póki co auto jest w naprawie, ale planujemy jechać do moich rodziców. Oni mieszkają na Bayern i to jest tak piękne miejsce.
Ogólnie nie ma tam nic ciekawego, ale jest piękne i jak jest zima, no to wiadomo, są góry i chcę tam jechać i muszę się zaopatrzyć, czyli muszę mieć zimową kurtkę, której nie posiadam, jakąś czapkę i też chcę sobie znaleźć taką fajną stylówkę, żeby mieć ciepłe rzeczy, ale żeby wyglądały mega spoko. No, także dzisiaj sobie poświęcę na to czas. No i tyle. No, także <laughs> zabieram się za to, a może zróbmy sobie jeszcze taste test ciasta marchewkowego. Ono jest takie mięciutkie w środku, że to jest w ogóle hit. To jest jedno z najlepszych ciast marchewkowych, jakie zrobiłam. Jest turbo słodkie, ale jest tak smaczne i czuć cynamon i jest takie mięsiste, takie mokre w środku, chrupiące na zewnątrz, no po prostu przepyszne. Mega Wam polecam. Myślę, że ono wyjdzie nawet w piekarniku, więc nie jest tutaj potrzebny air fryer, ale naprawdę jeżeli macie, to zróbcie.
Saw the leaves brown. First day of fall, is that a thing? First day of fall, I don't care. First day of fall, sing. Big coats are cool, but they're not my style. A scarf is a choice, a hat is a crime. I wish, I wish, I wish I could be babe.